Kondycja polskiej szkoły obecnie jest niestety zła. I wynika to z tego, że jest za mało nauczycieli, za mało czasu i za mało środków. Tutaj niestety są to problemy, które narosły z biegiem czasu i jeszcze przed pandemią były widoczne, co skutkowało tym, że z polskiego systemu edukacji odpływa coraz więcej uczniów w stronę szkół prywatnych między innymi. Nie da się temu zaradzić, jeśli nie zainwestujemy w nasze kadry nauczycielskie. To znaczy, jeśli nie podniesiemy im pensji i jeśli nie stworzymy lepszych warunków pracy. Praca nauczyciela obecnie jest niezwykle trudna i bardzo stresogenna. Nauczyciel odpowiada za dobrostan ucznia, za jego bezpieczeństwo, no i przede wszystkim za jego wyniki edukacyjne, które w świecie, gdzie wszystko pędzi i jest coraz więcej wyników do wykazania, jest bardzo trudne do osiągnięcia. Uczniowie muszą spędzać bardzo dużo czasu na tym, żeby uczyć się pod klucz egzaminacyjny, co też ogranicza nauczycieli w ich metodach dydaktycznych. Nie mogą za bardzo eksperymentować, nie mogą sobie pozwolić na swobodne dyskusje. Ogólnie polska szkoła staje się bardzo mocno odtwórcza. I to frustruje wielu nauczycieli, bo tak naprawdę wiąże im ręce. Oni by chcieli zrobić coś ciekawszego ze swoimi uczniami i często są do tego wykwalifikowani, ale po prostu nie ma na to czasu i przestrzeni. Dodatkowo są przytłoczeni obowiązkami biurokratycznymi, też często konfliktami z rodzicami swoich uczniów i to niestety nie pozwala im pracować na tyle dobrze, na ile by sami chcieli. Oczywiście istnieje też problem negatywnej selekcji do zawodu, między innymi przez wspomniane niskie pensje, ale też przez to, że coraz mniej osób po prostu chce pracować w sektorze publicznym. I tutaj podstawowe rozwiązanie jest takie, że trzeba zachęcać młode kadry do pracy. Średnia wieku nauczycieli jest bardzo wysoka i jeśli nie uda nam się jej obniżyć, jeśli nie uda nam się pokazać zawodu nauczyciela jako atrakcyjnego, jako ciekawego i też jako takiego, z którego można się po prostu godnie utrzymać, to nie rozwiążemy tego problemu. Druga sprawa to jest dokształcanie nauczycieli i tutaj koreluje to z problemem czasu. Tak? To znaczy, jeśli nauczyciel jest za bardzo przytłoczony taką szkolną bieżączką, zwłaszcza administracyjną, no to już nie będzie mu starczyło ani czasu, ani sił na to, żeby szukać na przykład nowych metod, czy żeby dowiadywać się, jaki jest stan wiedzy naukowej, który mógłby przekazać swoim uczniom. Jeśli zainwestujemy w kadry nauczycielskie, jeśli poświęcimy te kilka lat na to, żeby stworzyć im warunki pracy, to na pewno się nam to bardzo opłaci, tylko że to są efekty, na które trzeba po prostu poczekać kilka lat. I to jest też taka perspektywa, którą polscy rządzący powinni przyjąć, to znaczy zacząć myśleć o polskiej szkole strategicznie, a nie jako miejscu, w którym no, trzeba na przykład rozgrywać bieżące bitwy światopoglądowe, tak jak się to dzieje na przykład wokół listy lektur. I bez tego nie ruszymy. Po prostu nauczyciele to jest podstawowe dobro polskiej szkoły i od niego trzeba zacząć.
Oczywiście to nie jest jedyny problem związany z polskim systemem edukacji. Jest ich bardzo dużo, ale osobiście uważam, że jednym z takich najpoważniejszych, które też pandemia bardzo mocno obnażyła, są problemy ze zdrowiem psychicznym. I tutaj uczniowie bardzo ucierpieli na pandemii, ale oczywiście wcześniej też ujawniały się pewne negatywne tendencje. Na przykład Polska należy do czołówki krajów z najwyższym wskaźnikiem samobójstw w najmłodszych grupach wiekowych. To oznacza, że kondycja polskiej młodzieży i dzieci jest po prostu bardzo zła. Często czują się samotne, opuszczone, mają lęki, fobie społeczne, popadają w depresję. I to wszystko dzieje się, znaczy to wszystko jest rejestrowane w badaniach, więc mamy już na to bardzo dużo danych. Są też rozwiązania, które możemy czerpać, bo i na ten temat mówią bardzo dużo eksperci i są też rozwiązania do wzięcia z zagranicy, ale osobiście uważam, że tak naprawdę najważniejsze, co należy zrobić, to zmienić warunki nauczania. To znaczy moja teza jest taka, że uczniowie są przygnieceni tą ilością obowiązków, są przygnieceni tym, że szkoła jest przede wszystkim miejscem, gdzie mają się wykazywać, gdzie mają osiągać wyniki, a nie jest miejscem jakiegoś swobodnego błądzenia, myślenia, tworzenia, improwizowania, nawiązywania relacji. To wszystko oczywiście też się dzieje, ale przy okazji jest na to po prostu coraz mniej miejsca. Więc jeśli stworzymy takie szkoły, które można powiedzieć przywracają dzieciom ich dzieciństwo, dają więcej czasu wolnego, dają więcej przestrzeni, dają więcej swobody, to sami uczniowie też będą mieli szansę poczuć się lepiej. Oczywiście obok potrzebne są też reformy systemu zdrowotnego, ale to już jest bardziej złożona sprawa. Nauka zdalna początkowo wzbudziła dużo entuzjazmu, bo pozwoliła faktycznie prowadzić szkoły trochę tak jak zawsze, mimo tego, że wszyscy zostali w domu. I wielu, wielu komentatorów utrzymywało, że w sumie można osiągać podobne efekty edukacyjne i że tak naprawdę wiele funkcji szkoły da się wykonywać na odległość. Uważam, że to jest nieprawda i że nauka zdalna bardzo dużo nam zabrała. Oczywiście do pewnego stopnia była koniecznością, chociaż można by rozważać, czy na przykład nie lepszym rozwiązaniem byłoby skrócenie toku nauki szkolnej, ograniczenie programu albo nawet jego przerwanie. To znaczy, to były specjalne okoliczności, więc można stosować specjalne rozwiązania. No tutaj niestety zabrakło refleksji. Po prostu rządzący stwierdzili, że należy po prostu podtrzymać system edukacji za wszelką cenę. No i ta wszelka cena została poniesiona. W tym przypadku, jeśli chodzi o sam ten proces edukacji zdalnej, no to na pewno korzyści były takie, że nauczyciele się wykształcili, uczniowie się wykształcili, jeśli chodzi właśnie o te kompetencje cyfrowe. No na pewno rozwinięto infrastrukturę sprzętową, to znaczy szkoły nabyły komputery oraz programy komputerowe, które w ogóle pozwalają korzystać z takich narzędzi. I tak samo stało się w wielu rodzinach. Ale znów funkcjonowanie w tych okolicznościach spowodowało, że narosły nierówności klasowe. To znaczy te dzieci, które pochodziły z zasobnych domów i na przykład, nie wiem, ich rodzice mieli osobny komputer, a oni zawsze mieli swój, no to tak naprawdę nie mieli problemu takiego technicznego, tak, z tranzycją do tego systemu edukacji zdalnej. Ale z kolei jeśli chodzi o te dzieci, które na przykład nie miały w domu komputera, albo mają, ale mają liczne rodzeństwo i tak naprawdę ten komputer w ogóle nie jest dostosowany do tego, żeby wykorzystywać go 8 godzin dziennie do łączenia się na odległość, no to tak naprawdę często wypadały z lekcji, miały opóźnienia, czasami w ogóle nie włączały się w naukę. I też jest bardzo powszechny problem tego, że szkoła straciła kontakt z częścią uczniów. To znaczy część uczniów po prostu przestała uczestniczyć w lekcjach, przestała odpowiadać na wiadomości nauczycieli, z niektórymi rodzicami też nie ma kontaktu i w związku z tym można przypuszczać, że po prostu te osoby w tym czasie się nie uczą i że tracą w stosunku do tych, którzy jednak dużym wysiłkiem i nie zawsze efektywnie, ale jednak ten kontakt ze szkołą podtrzymali. No nie mówiąc oczywiście już o tych wszystkich funkcjach takich pozaedukacyjnych, tak, które szkoła pełni, na przykład socjalizacyjną. To znaczy nie było szansy na to, żeby przebywać z rówieśnikami, nie było momentów zabawy, odpoczynku, nie było przestrzeni na to, żeby robić jakieś wspólne projekty, żeby ruszać się fizycznie, z tym też jest przecież problem. I tutaj okazuje się, że jednak szkoła pełni bardzo ważne funkcje, nawet jeśli nie jesteśmy z niej do końca zadowoleni. Więc myślę, że na to należy zwracać dużo większą uwagę i też docenić te instytucje, to znaczy nawet jeśli wiąże się z nimi dużo problemów, to one wciąż bardzo wzbogacają nasze życie i też bardzo ułatwiają nam funkcjonowanie, co z pewnością docenili rodzice, którzy musieli i pracować sami zdalnie, i nadzorować swoje dziecko w pokoju obok, jak próbuje uczestniczyć w lekcjach matematyki. Czego możemy się obawiać w związku z tym, co się wydarzyło od marca 2020 roku? Przede wszystkim przestrzegałabym przed pójściem w taki łatwy technoentuzjazm. Oczywiście nauka zdalna wiele rzeczy ułatwia i to, co jest plusem, powinno zostać. To znaczy na pewno część spraw administracyjnych można załatwiać przez maila, a niekoniecznie papierowo. Być może nawet część lekcji może się odbywać, jeśli to jest akurat dogodne i potrzebne w takim trybie, ale co do zasady polska szkoła raczej powinna wrócić do trybu głównie stacjonarnego. Jeśli hybrydowy, to jednak z większym udziałem przebywania w szkole z rówieśnikami. Inaczej jednak grozi nam pewnego rodzaju odspołecznienie zwłaszcza odspołecznienie dzieci. I ten efekt też przytłoczenia obowiązkami i osamotnienia w tym wysiłku będzie po prostu jeszcze większy i zabraknie takich funkcji, które szkoła pełniła na co dzień, też takich pozytywnych, prawda? Nie tylko na zasadzie wprowadzania jakichś kolejnych obowiązków, ale też właśnie stwarzania na przykład czasu czy przestrzeni do różnych wspólnych aktywności razem z rówieśnikami. Więc to jest taki podstawowy postulat, natomiast to zadanie, które w ogóle stoi przed systemem edukacji, przed rządzącymi, przed ministerstwem, przed dyrektorami szkół i nauczycielami, jest bardzo poważne, bo tutaj mamy kilka ważnych decyzji do podjęcia. To znaczy, myślę, że to jest dobra okoliczność do tego, żeby się zastanowić, czy na pewno chcemy funkcjonować tak na dłuższą metę, tak jak funkcjonowaliśmy dotąd z systemem edukacji, czy nie należy zrewidować na przykład programów nauczania, czy nie należy wprowadzić na stałe innych metod dydaktycznych, czy nie należy na przykład myśleć o szkole jako miejscu, które socjalizuje do życia wspólnotowego, tak? Gdzie na przykład uczniowie mogą praktykować demokrację, wspólnie organizować projekty, w jakiś sposób zmieniać swoją społeczność lokalną, wpływać na przestrzeń szkolną, organizować program nauczania. To wszystko jest możliwe i wyobrażalne, tylko faktycznie trzeba sobie pozwolić na to, żeby polska szkoła tak zafunkcjonowała. Mam wrażenie, że jednak zafiksowaliśmy się na pewnych ideałach, no właściwie bez mała XIX-wiecznych, które po prostu zakuły tych uczniów w tych ławkach, zakuły tych nauczycieli do właśnie egzaminowania swoich podopiecznych z klucza testowego i właściwie odebrała wszystkim tym uczestnikom systemu szkolnego całą ich sprawczość. I to jest na pewno, jeśli tak ma to zostać, to na pewno będzie to lekcja, której nie wyciągniemy z pandemii. Druga sprawa, no to jest oczywiście załagodzenie negatywnych skutków tego, co zaszło. Tutaj przede wszystkim kwestii przepracowania, wypalenia zawodowego na przykład u nauczycieli, no i właśnie też takiego zmęczenia materiału u uczniów. Byłoby pewnie zasadne pomyślenie o jakimś rodzaju okresu przejściowego, to znaczy, żeby nie wracać tak od września 2021 jakby w pełnym wymiarze do tego, co było jeszcze przed pandemią, nawet jeśli zasady bezpieczeństwa będą na to pozwalać, tylko właśnie spróbować dać uczniom taki powolniejszy rozbieg, nawet kosztem niektórych egzaminów, nawet kosztem części programów. Jakby to nie jest najważniejsze, żeby uczniowie odklepali pełną listę lektur, to nie jest najważniejsze, żeby każda lekcja została zrealizowana. Szkoła ma dużo ważniejsze zadania niż jesteśmy przyzwyczajeni myśleć. Szkoła nie jest tylko od tego, żeby na przykład przygotowywać przyszłych pracowników. Więc myślę, że najważniejsze jest to, żebyśmy otworzyli umysły i zaczęli się zastanawiać po prostu nad alternatywami, a nie polegać na wyrobionych dotąd nawykach, które po prostu były złe.